Siemanko, z tej strony Elio, Atari Retro Fan. E, może niektórzy z Was pamiętają, bo mówiłem to w którymś z odcinków, że za młodu, kiedy już przejadły mi się różnego rodzaju strzelanki, jakieś platformówki, komnatówki, e, przygodówki point and click, e, to bardzo wciągnąłem się w gry ekonomiczne. Jest to, był to, jest to rodzaj gier, które naprawdę potrafią przykuć do komputera na, na wiele, wiele godzin, bo tam, żeby coś osiągnąć, coś zrobić, to znaczy naprawdę trzeba bardzo dużo czasu poświęcić. A gierki, które pojawiły się na Atari z tej, z tej kategorii i to do tego polskie produkcje, takie jak Przemytnik czy Kupiec, szczególnie Kupiec, no są doskonałe, są naprawdę rozbudowane i dają ogromną frajdę przez wiele, wiele godzin. Po tym etapie gierek ekonomicznych przyszedł kolejny etap u mnie, kolejne gierki, które zmuszały mnie do siedzenia naprawdę godzinami przed komputerem i które sprawiały, że czasami też się do szkoły nie poszło, <laughs> tylko siedziało właśnie przed kompem. To były gry strategiczne. Oczywiście strategiczne to jest takie no, na, na wyrost słowo chyba w przypadku komputerów ośmiobitowych, bo, bo to są bardziej gry taktyczne niż strategiczne, z tego względu, że mała ilość pamięci no, jakoś ograniczała tworzenie nie wiadomo jakichś algorytmów inteligencji komputera, przeciwników, żeby nazwać to, to strategią. I, i dużo, że dużo rzeczy działo się tam schematycznie. Aczkolwiek były gry naprawdę perełki i jedną z tych perełek już pokazywałem na swoim kanale, ale było to bardzo dawno temu i raczej ten odcinek jest średni. Odbiega od obecnych moich standardów, że tak powiem. Tą grą była Cywilizacja, która jest po prostu doskonała, z którą spędziłem długie tygodnie ja i kumpel, która jest świetna graficznie, jest, jest rozbudowana, mapa jest ogromna, jest ogromna ilość jednostek, możliwości, jak, jakie tam możemy robić, w jaki sposób wygrać, czym. No, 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 gierka jest świetna. Jeżeli ktoś jeszcze w Cywilizacji nie grał, to, to gorąco zachęcam. Niekoniecznie do obejrzenia mojego materiału, <laughs> bo jest zbyt stary. A drugą taką gierką, którą sobie oczywiście też oryginał kupiłem za pośrednictwem tajemnic Atari, jest bohater dzisiejszego odcinka, czyli Raszyn tysiąc osiemset dziewięć. Powiem Wam, że jak ta gierka... Inaczej, przeczytałem dziś o niej w jakimś świecie Atari, czy w tajemnicach Atari, zamówiłem sobie, widziałem screena z tej gierki. Oczywiście odbiegał bardzo od, od tego, jak wyglądały screeny z cywilizacji, aczkolwiek opis mnie bardzo zachęcił, że fajna strategia, że fajna inteligencja przeciwnika, że realia takie, jakie miały miejsce w tysiąc osiemset dziewiątym roku, dokładnie dziewiętnastego kwietnia pod, pod wsią Raszyn, no zachęciło mnie. Kupiłem tą gierkę, odpaliłem i pierwszy, pierwsze uruchomienie tej gry, no popatrzyłem na nią przez pryzmat jednak cywilizacji, czyli kurde, no marna grafika w porównaniu do cywilizacji. Dźwięki, <laughs> dźwięki jakie są w Raszynie, to zaraz zobaczycie, to jest po prostu <laughs> skandal.
Mapa mieści się na jednym ekranie, nie tak jak w cywilizacji, że przewijamy się we wszystkich kierunkach, jest ogromna i naprawdę kupę czasu zajmuje z, nie wiem, ogarnięcie tej całej mapy, rozmieszczenie jednostek. No i trochę się zmartwiłem, powiem szczerze, bo, bo kurde, wszystko się dzieje naprawdę na jednym kawałku ekranu. Nie, nie ma tego scrollingu, nie ma przewijania tej mapy. Na pierwszy rzut oka wydało mi się, kurde, przecież tą grę skończę w dwie minuty i, i dupa, nie? Grafika też marna, aczkolwiek tryb ósmy, który lubię, ale taka bardzo schematyczna. W cywilizacji jednak to było wszystko pięknie pokazane, czołgi, samoloty, no, no, no trzeba zobaczyć cywilizację, żeby, żeby wiedzieć, o czym mówię. Ale jednak po, po chwili, jak zacząłem w, grać w, w Raszyn, w Raszyn, no to okazało się, że gierka jest naprawdę e, na tamten czas, tak mi się wydawało, nie wiem jak będzie za chwilkę, bo, bo, bo nie próbowałem jeszcze wcześniej, e, jest taka wymagająca, jeżeli chodzi o taktyczne myślenie. To nie było takie poruszanie się na pałę, nie było tam jakiejś takiej ogromnej losowości, tak jak w Global War, która jest no, fajną gierką, ale ta, ta losowość to jest, to jest skandal w tej grze. No i naprawdę wciągnąłem się w, w tego, w tego Raszyna. Jednej rzeczy nie wiedziałem za młodu, bo się tym nie zainteresowałem. No nie było też internetu, nie chciało mi się iść do pani z historii i udawać Lizusa, że dzień dobry, mogła mi pani coś opowiedzieć o Raszynie, więc pewnej rzeczy nie wiedziałem, o której wam powiem w trakcie tego, tego materiału. Ale Raszyn mi się spodobał. Spodobało mi się właśnie to, że trzeba było pomyśleć, nie działać pochopnie. No, pokażę to w trakcie, w trakcie gierki, natomiast jeszcze, jeszcze wrócę do tej, do tej grafiki, która jest w Raszynie. Ona jest taka bardzo schematyczna, jak to, jak to nazwałem. Tam są no, jakieś kreseczki, które określają nam rzekę, kreseczki, które określają nam bagno, kreseczki, które określają nam wioskę, kwadraciki z danym wzorem wewnątrz, które określają jednostki nasze czy też austriackie, ale później zacząłem na to zupełnie inaczej patrzeć. Obejrzałem za młodu kilka jakichś tam filmów wojennych, nawet, nawet w takim serialu komediowym Alo Alo były takie sytuacje, gdzie jacyś generałowie stali przy ogromnym stole, na tym stole była rozłożona mapa i to taka mapa, no taka słaba, nie takie mapy jak są teraz, no jakaś tam mapa, jakiś szkic terenu, na którym rozmieszczali jakieś pionki, jakieś kwadraciki, jakieś kuleczki, które symbolizowały różnego rodzaju wojska, planowali te natarcia i tak dalej. I właśnie taki jest Raszyn. I, i po obejrzeniu jakiegoś filmu, już nie pamiętam, właśnie tak mi się Raszyn znowu spodobał, tak mi się spodobało to, że właśnie jest to tak jak, tak jak na tym stole u generałów, że ja, ja stoję nad tym stołem i przesuwam te pionki i decyduję, gdzie wojska walczą, no to, to, to jest świetne w tej gierce. Nie pokażę wam dzisiaj, jak, jak dokładnie w nią grać, jak tam będę się poruszał tymi wojskami, bo to jest strasznie dużo czasu na to potrzebne. Nie będę wam też tutaj wyjaśniał, o co chodzi z Raszynem. No, no, generalnie Księstwo Warszawskie versus Austria, Cesarstwo Austriackie, leją się piechota, kawaleria, czyli ci tacy na, na konikach. Natomiast no, do, doczytajcie sobie kawałka historii, o co tam poszło, jak to wyglądało. Natomiast gierka naprawdę fajna. Jeżeli odpuścicie tą grafikę i te skandaliczne dźwięki, które tam są. To jest naprawdę fajna strategia na małe Atari i gorąco zachęcam do jej zagrania. Ja Wam za, za chwilkę postaram się wytłumaczyć główne zasady, jak się poruszamy, co robimy, które klawisze. No i, no i tyle będzie w dzisiejszym odcinku, a sami sobie spróbujecie, spróbujcie to przejść. Zapoznajcie się może na Wikipedii, jak wyglądał ruch wojsk austriackich pod Raszynem w poszczególnych godzinach, bo dokładnie tak to jest odwzorowane w tej gierce i to jest piękne, bo to dopiero teraz na, na, na stare lata się o tym dowiedziałem, za młodu tego nie wiedziałem i, i to taki dodatkowy jeszcze świetny feeling powoduje, potęguje, przepraszam, w, w, w czasie grania, że, że to jest kurde, ten, ten jeden ze scenariuszów, bo tam jest kilka, jest taki, jak było to w rzeczywistości. E, dobra, nie marudzę już, zapraszam do e, obejrzenia odcinka z Raszynem tysiąc osiemset dziewięć. Plik gry już przygotowany na S J U S D, odpalamy. Dzisiaj nie będzie joysticka w łapie, nie będzie joysticka przyklejonego do, do stołu, z tego względu, że grę tą całkowicie obsługuje się z klawiatury. Pamiętam też, jak, jak przyszedł oryginał do domu i, i zasiadłem do gry i machałem tym joyem, nic się nie działo, dopiero przeczytanie tych paru stron w instrukcji uświadomiło mi, że gramy klawiaturą. Dobra, dekompresja jeszcze chwilkę i, i pokażę Wam. Tak jak wspomniałem, nie będzie to typowy gameplay, bo musiałby by, by to trwać minimum dwie godzinki. Pokażę Wam, jak to wygląda, co trzeba robić, jakie mamy opcje. No i tyle. Dobra, naciskamy return, żeby wystartować. Wybieramy, czy gramy z fizycznym graczem, wtedy zjeżdżamy sobie strzałeczką w dół i return, albo z komputerowym przeciwnikiem, czyli wciskamy return. I tutaj mamy możliwość wybraniu, wybrania siły przeciwnika od minus piętnaście do plus piętnaście. Im więcej damy, tym więcej jednostek siły, punktów siły, punktów siły jednostek będzie miał komputer, więc będzie ciężko, więc na pokaz zjedziemy sobie w dół, żeby było łatwiej. Returnem potwierdzamy. I teraz tak, mamy do dyspozycji dwa, dwa, co ja gadam, raz, cztery, pięć, cztery scenariusze właściwie, cztery. Historyczny, który za moment zrobimy cięcie i Wam wytłumaczę, o co chodzi. Trzy fikcyjne, no i losowy, że wylosuję któryś z tych, tych czterech. Także my wybieramy sobie historyczny. Wciskamy return. No tutaj musimy niestety przecierpieć tą orgię dźwiękową. Tego nie, nie, tego, tego nie pomalujesz, panie. Tego nie pomalujesz. Nie miniemy. Trzeba przecierpieć. No i za chwilkę się pojawi nasza mapka. I to jest mapka w scenariuszu historycznym. Jest godzina trzynasta, melduje się pierwszy oddział Księstwa Warszawskiego i tutaj zrobimy małe cięcie, bo chcę, coś Wam chcę pokazać.
Zerknijmy sobie na chwilę tutaj na Photoshopa, gdzie mam otwarte dwa obrazki. Pierwszy z lewej strony jest to screenshot z gry, ze scenariusza historycznego, który, który został wybrany, a z prawej strony jest to taka mapka poglądowa znaleziona w internecie odnośnie właśnie bitwy pod Raszynem, ale stan na piętnastego kwietnia tysiąc osiemset dziewiątego roku, tak jak widzicie. No i popatrzcie, jak, jak świetnie oddali to w grze na malutkie Atari z sześćdziesiąt cztery kilobajty pamięci. I, i to właśnie teraz po latach powoduje, że no ja, ja mam, ja mam dreszczyk, jak teraz zacząłem w to grać i zapoznałem się wcześniej z, z, tymi, z tymi mapkami, z, no, z przebiegiem tej bitwy, poczytałem troszkę o tym Raszynie, popatrzcie. Tutaj w lewym górnym rogu e, mamy jakieś tam bagna, jest, jest wioska Raszyn. E, no i tak samo tutaj na tej mapie, popatrzcie, jest Raszyn. E, tutaj na Atarynce mamy e, ikonki symbolizujące naszą piechotę. Tutaj to samo, popatrzcie, bo czerwony prostokąt oznacza piechotę, czyli rozstawienie jest identyczne. Później mamy zaznaczoną rzekę Utratę, która też tutaj na Atari, popatrzcie, jest. Jest na niej most, ten most też jest tutaj. Przy moście stoi też piechota nasza, tutaj tak samo w grze. Wojska austriackie, jak widzicie, piechota i kawaleria zaznaczone są tutaj w tej mapce z prawej strony na dole, przy, przy drodze i przy rzece. I tutaj tak samo, popatrzcie, cztery oddziały piechoty, kawaleria austriacka. Jest też ta droga, która tutaj leci, jest też ta droga z boku. Tutaj ten zielony kawałek to jest ten las, ten las, las mamy tutaj. No, powiem Wam, że naprawdę się chłopaki postarały. Taka pierdołka, ale to cieszy, bo to jest po prostu tak jak w oryginale, w oryginale, no tak jak było podczas, podczas bitwy. E, tutaj jest taka jeszcze wskazówka na tej mapce z prawej strony, ponieważ strzałkami jest zaznaczony kierunek uderzenia Austriaków. No i to jest taka podpowiedź dla nas właśnie w tym scenariuszu historycznym, który sobie wybraliśmy, ponieważ no, w ten sam sposób będzie, będzie atakował nas komputer. Także tutaj możemy się już no, dowiedzieć, gdzie rozstawić najlepiej wojska, których części mapy bronić, gdzie wszystkich przerzucić, czy z lewej, czy z prawej strony, żeby właśnie wygrać. Taka, taka podpowiedź. I sprawdza się to, sprawdza się to. Jest jeszcze taka jedna nieścisłość, bo w grze o godzinie siedemnastej następuje pojawienie się dodatkowych oddziałów austri- austriackich na mapce, a znalazłem w internecie, czytając o, o bitwie pod Raszynem, że o osiemnastej Austriacy dostali wsparcie. Taka, taka mała niezgodność. No w każdym razie chciałem wam tylko pokazać, jak widzicie, jak się autorzy postarali. No, mapka jest identyczna, powiedzmy, rozmieszczenie wojsk jest identyczne, atak będzie przebiegał identycznie, także scenariusz historyczny w Raszynie tysiąc osiemset dziewięć jest naprawdę ok. Dobra, wracamy do gry. No, jesteśmy z powrotem i gramy. Teraz tak. Zacznijmy może od klawisza Help. Po naciśnięciu klawisza Help pojawi się informacja, ile jednostek aktualnie na mapie się znajduje Polaków i Austriaków. Jak widzicie, piechoty mamy siedem, tam na górze jest cztery, przy mostku pięć, na drodze sześć i tutaj na, drodze, na drugiej drodze siedem. Kawalerii mamy dwa, czyli też tam na górze zaraz obok Raszyna koło wioski i na dole na drodze. No i analogicznie z piechotą austriacką, tutaj cztery plus jeden i dwie, dwie kawalerie. Ok, to jest ta informacja pod helpem. Teraz tak.
Meldują się po kolei wszystkie nasze jednostki, czyli tam pierwsza piechota, druga, trzecia, czwarta, potem, potem kawaleria i w każdym tym zameldowaniu możemy wykonać albo ruch tej jednostki, poruszyć się w jakimś kierunku, albo zrobić formację, czyli albo gotowość do obrony, do ataku, albo, zresztą zaraz Wam pokażę, albo wyświetlić sobie raport o danej jednostce i to właśnie sobie teraz zrobimy. Wciskamy Return. Nasza jednostka zaczyna migać, czyli ta centralnie na środku ekranu ta piechota jest teraz nasza, czyli mamy oddział pierwszy, piechota, siła siedemdziesiąt, morale osiem, formacja jest w gotowości i teren, na którym znajdujemy się, droga. I ten teren jest tutaj bardzo ważnym czynnikiem w tej grze, ponieważ mamy dwa rodzaje wojsk. Mamy piechotę i kawalerię. I te, te jednostki różnie mogą się poruszać w danym terenie. Dla przykładu, nasz, nasza, nasz oddział piechoty ma zasięg cztery, kawaleria ma zasięg sześć. To są stałe, stała, stała liczba. Natomiast poruszanie się po drodze zabiera po jednym i kawalerii, i piechocie. Poruszanie się po polu piechocie zabiera dwa punkty ruchu, a kawalerii jeden. Natomiast poruszanie się na przykład we wsi albo na moście, piechocie zabiera jeden, a kawalerii dwa. Kawaleria na przykład nie może się poruszać po rzece, w bagnie, w lesie, a piechota może, ale takie poruszanie się na przykład w rzece to zabiera cztery punkty ruchu, w bagnie trzy, a w lesie dwa. Na tej zasadzie. Więc musimy sobie zawsze przeanalizować, którą drogą chcemy gdzie dotrzeć, ponieważ musimy wiedzieć, ile to punktów ruchu zabierze, czy w danym czasie będziemy w stanie tam dotrzeć, czy może lepiej inną drogą, może lepiej dalej właśnie drogą niż krótszym, krótszym jakimś fragmentem, ale przez bagna, przez, przez rzekę. Następna istotna sprawa, i to jest świetne właśnie w tej gierce, że to, w jakim miejscu się znajdujemy, kiedy nas na przykład zaatakują, ma wpływ na to, jak nam pójdzie walka. Jeżeli będziemy stali po, po szyję w wodzie albo po jaja w, w bagnie i zaatakują nas Austriacy, to poniesiemy większe straty niż ponie, ponieślibyśmy albo na drodze, albo gdzieś w polu. To jest też istotne. E, no, gramy dalej. E, czyli mamy już te podstawowe informacje. Oczywiście morale nam maleje, jak dostaniemy w pierdziel, to zabiera nam po jednym punktu, punkcie morale. Jak gdzieś utkniemy dłużej w jakimś bagnie albo wodzie, nie ruszamy oddziału, też morale spada, a im morale słabsze, tym gorzej nam idzie w walce. Więc wszystko trzeba tutaj kalkulować, żeby z Austriakami wygrać. Ok. Dostępne formacje sobie zobaczymy, jakie mamy. Czyli jak już kończymy ruch, już wyjedziemy wszystkie jednostki ruchu, przemieścimy się tam, gdzie chcieliśmy, możemy sobie wybrać, że zostajemy w gotowości, albo nastawieni na obronę, albo na atak. Ma to wpływ na to, co się będzie działo i w jakim stopniu będziemy walczyć, jak nas zaatakują Austriacy. No i kolejną, kolejną rzeczą jest ruch. Jesteśmy tą środkową jednostką. Wojska austriackie, jak widzicie, są na dole. Mamy na drodze kawalerię. Ich jest cztery plus dwa, nas jest jeden plus jeden, więc no powiedzmy ja sobie ruszę tutaj delikatnie do przodu, wycentruję się na tej drodze.
I na tym skończymy nasz ruch. Czy dajemy nic, zamelduje się kolejna jednostka. Melduje się oddział drugi, jak widzicie, on jest na tamtej drodze z lewej strony. Po zerknięciu w, ten, w tą mapę poglądową, którą Wam pokazywałem w Photoshopie, wiemy, że natarcie austriackie też nastąpi z tamtej strony. Także ja tutaj po prostu a, zrobię sobie taki ruch, stanę sobie tutaj, nic już nie będę ruszał. Oczywiście pierwszy raz jak grałem, to nie miałem o tym pojęcia, no na, na pałę się ruszało, wszystkie oddziały na prawo, wszystkie na lewo. Potem się okazało, że gdzieś Austriacy się rozdzielili, zaatakowali z dwóch stron, potem posiłki przyszły gdzieś od, od, od wschodu. No ale na tym, na tym to wszystko polega. Tutaj sobie jeszcze raport wyświetlimy. Tutaj jest piechota, czyli jesteśmy niedaleko wsi Raszyn. Wiemy, że Austriacy będą nas atakować przez ten mostek, więc ja sobie tą, tą jednostką już zrobię ruch tutaj, tutaj w prawo. I popatrzcie, dam z powrotem teraz raport po wykonaniu jednego ruchu. Mieliśmy cztery punkty ruchu, ruszyliśmy się w polu, zostało dwa, ponieważ dla piechoty ruszanie się w polu zabiera dwie jednostki. To sobie można z czasem gdzieś zapamiętać, napisać na kartce, bo znaleźć teraz w dobie internetu informację, ile punktów ruchu zabiera dany teren dla danej jednostki, ale po chwili grania staje się to oczywiste, także tutaj już skończyliśmy ruch, automatycznie melduje się kolejny oddział. Ja sobie ruszę za tamtym, bo wiemy, że tam będzie główna rozpierducha. Przed nami jest jakieś bagno, więc mamy dwie jednostki i widzicie, bagno zabiera trzy, czyli ja tam nie mogę wejść w to bagno, bo miałem cztery, dwa zeszło na ruch, zostało dwa i, i dupa. Także ja sobie tutaj zostanę teraz, dam nic. I jeszcze chcę Wam pokazać jedno, zaatakujemy sobie, no tak, tak z dupy, bo tak naprawdę powinienem z, y, oddziały tutaj na tą drogę przerzucić, przygotować się do ataku, ale ja zaraz na pałę ruszę kawalerią na te większe siły wroga, żeby Wam pokazać, co jeszcze mamy dostępne podczas, podczas grania. E, tutaj tym sobie też ruszymy w bok, wejdziemy sobie już do, do wioski, do Raszyna. Aha, no i gra polega na tym, żeby do godziny dwudziestej pierwszej nie pozwolić Austriakom dostać się do Raszyna. Takie zadanie Polaków. No, a zadaniem Austriaków jest do godziny dwudziestej pierwszej dostać się do Raszyna. Także cała gra się do tego sprowadza. Mamy godzinę trzynastą, jak widzicie. Zaraz zobaczymy, kiedy nam się przełączy na kawalerię. O, jest ten, co będzie bronił mostu, że ja sobie wejdę na środek tego mostu, żeby e, Austriacy się nie przedostali. Tutaj sobie będę stacjonował. Wybiorę sobie formację obrony. Chociaż no tego Wam w tej grze nie pokażę, bo to zanim oni tam <laughs> dojadą, to, to masakra. Ale chcę, żebyście widzieli, no, jak tu się gra, co trzeba robić, o czym myśleć. Dobra, teraz się tym też ruszymy tutaj pod bagienka. W bagienka sobie wejdziemy potem, bo teraz nie mamy jednostek ruchu. No i melduje się oddział ósmy, ten, którym chcę Wam teraz pokazać, jak zaatakować wroga. Oczywiście no to jest walka Dawida z Goliatem, bo tam są na dole dwie kawalerie i cztery pułki piechoty, no ale chcę Wam to pokazać. Najpierw sobie wyświetlimy raport o naszej jednostce. Popatrzcie, siła pięćdziesiąt, czyli jest słabiutko, bo tamte miały siedemdziesiąt i osiemdziesiąt piechoty, ale jest wysokie morale, jesteśmy na drodze, zasięg mamy sześć, więc możemy spokojnie, spokojnie ruszyć w dół. Czyli dajemy sobie ruch i jedziemy. Zjedziemy jeszcze niżej.
Tu i zaatakujemy naszą kawalerią, kawalerię, która znajduje się z prawej strony. I teraz jest taka jeszcze jedna ważna rzecz. Podczas, zresztą pokażę to, dajemy w prawo. I teraz tak, siła przeciwnika jest czterdzieści pięć, nasza pięćdziesiąt. Nasze morale było osiem, tutaj jest sześć, czyli no teoretycznie, teoretycznie jest ok. E, także potwierdzamy atak. No i teraz e, mamy propozycję ataku ostrożnego, zaczepnego, średniego i silnego. I to też ma wpływ na nasze morale, e, ma wpływ na to, ile stracimy ewentualnie naszych żołnierzy. E, więc czasami lepiej dać tylko ostrożny, zaczepny, jeżeli te proporcje są powiedzmy czterdzieści pięć do pięćdziesięciu, a jeżeli mamy na przykład naszych osiemdziesiąt, a tam jest pięćdziesiąt siły, no to wiadomo, dajemy agresywny atak. No zawsze trzeba zrobić sobie raport o jednostce, przejrzeć, zanim się dokona jakiegoś ruchu, który może być głupotą i skutkować, że o tej godzinie siedemnastej, jak przyjadą austriackie posiłki, już nie będziemy mieli kim walczyć, ale to robimy teraz dla zabawy, także dajemy silny atak i tu jest jeszcze jedna rzecz. Przy każdym ataku na turę mamy do dyspozycji siłę ognia artylerii. Siła ognia jest dziesięć i silne wsparcie zabiera nam trzy albo cztery jednostki, już teraz nie wiem. Załóżmy, że trzy, średnie dwa, słabe jeden. Także to jest jeszcze dodatkowy taki ostrzał wroga dzięki naszej artylerii, ale jeżeli w ciągu jednej tury kilka razy będziemy strzelać artylerią, no to wiadomo, te, te, te punkty siły ognia nam zejdą do zera i, i potem będziemy w dupie. Dobra, dajemy silne wsparcie, wciskamy Enter, no i zaczyna się rozpierducha. Oczywiście musimy to sobie wszystko w głowie wytłumaczyć, ale atarowcy mają z tym doświadczenie <laughs> spore, także spoko. No i mamy wynik. Własne straty czternaście, straty wroga szesnaście. No poszło nam dobrze, nie jakoś rewelacyjnie. Inaczej by się to rozegrało, gdybyśmy na przykład tą kawalerię wycofali, a zeszli oddziałem piechoty, który ma siłę osiemdziesiąt. To wtedy już by było zupełnie inaczej, no bo naszych żołnierzy jest więcej, większą rozpierduchę by zrobili, a jeszcze przy silnym wsparciu artylerii. Ale zanim byśmy znowu z nimi je zjechali, no to Austriacy już mogliby się inaczej przegrupować na dole, więc tutaj naprawdę trzeba kombinować i kupę czasu, e, kupę czasu poświęcić. E, przeciwnik został zmuszony do odwrotu. To oznacza, że spadło mu morale, czyli świetnie. E, wyświetlimy sobie raport jeszcze o naszej jednostce i mamy jeszcze zasięg trzy. Czyli pogonimy skurczysyna i jeszcze raz mu przypierdzielimy. Oczywiście ładujemy się w paszczę lwa, bo tam po, po lewej stronie mamy masę jednostek piechoty, ale to tak jak mówię, tak tylko demonstracyjnie, bo, bo w ten sposób, jak ja Wam teraz pokazuję, gry nie wygramy. Ok, atak. Siła już mają dwadzieścia dziewięć, morale pięć, także jest spoko, srają już po gaciach chłopaki. E, napierdzielamy, dajemy silny atak. E, tak, e, silne wsparcie artylerii zebrało trzy punkty. Mamy jeszcze siedem punktów, więc wybieramy i znowu do boju.
No i teraz zobaczymy. Myślę, że tym atakiem ich jeszcze nie rozwalimy, ale potem jeszcze raz ich pogonimy i myślę, ostatni atak już będzie straty własne osiem, straty wroga jedenaście. On będzie pewnie spierdzielał, znowu spierdziela. Damy sobie jeszcze raporcik, czy jesteśmy w stanie go złapać, bo potrzebujemy dwóch ruchów. Jeden, żeby zjechać w dół i jeden, żeby zaatakować. Mamy jeszcze tyle. Zostało nam siły dwadzieścia osiem, morale jest bardzo duże osiem, także zjeżdżamy i dokonujemy ostatniego ataku, mam nadzieję, i zniszczymy jednostkę wroga. E, siła osiemnaście, morale cztery, no nie wiem jak to będzie. Znowu silny atak, e, silne wsparcie Altereli jeszcze możemy sobie pozwolić i zobaczymy, czy się uda ich rozwalić, czy nie, czy znikną z mapy, czy zostaną. Oczywiście ja cały czas muszę rozmieszczać moje pozostałe wojska, kombinować, myśleć, ale to, to tak jak mówię, to jest na, na dłuższe granie. Straty własne siedem, wroga osiem, no to przeciwnik zmuszony do odwrotu, dalej ucieka. No niestety, ja już nie mam ruchu, więc dajemy nic, zgłasza się kolejna jednostka, oddział dziewiąty. Ja na razie już nie będę ruszał moimi jednostkami, bo chcę Wam pokazać, jak to teraz będzie wszystko ogarniał, yy, ogarniała strona austriacka. Także dajemy nic. Księstwo Warszawskie jeszcze raz. Aha, bo wszystkie oddziały meldują się dwa razy. Czyli jak przelecimy nasze oddziały, to potem one jeszcze raz od nowa. Także my teraz poklikamy po prostu yy, cały czas returnem, że nic. I zobaczycie, jak wygląda yy, akcja ze strony Austriaków. Oddział czwarty. I naprawdę wierzcie mi, że po tej godzinie siedemnastej, jak jeszcze wparowuję kilka oddziałów austriackich z boku, no zabawa jest przednia. No kurde, ja mam gęsią skórę, naprawdę. <laughs> Trzeba naprawdę kombinować, obstawiać teren, wiedzieć skąd atakować, gdzie nie stać. No jest, jest super, naprawdę jest super. Oddział szósty, ten na mościku, nim się jeszcze też nie ruszamy, dajemy nic. Oddział siódmy, czyli tam na górze przed bagnami. Tym oddziałem Wam powiem, trzeba koniecznie ruszyć w dół przez rzekę i przez bagna, właściwie przez bagna i przez rzekę i wspomóc e, obronę tej, tej lewej części. To już tak z doświadczenia, ale to, to kupę czasu potrzebne. Dobra, oddział dziewiąty, też damy nic. I po tym dziewiątym oddziale powinny się już ruszać wojska austriackie. Tak jest, Cesarstwo Austriackie. No i tak, rusza piechota. Teraz kawaleria i nasz oddział został zaatakowany. Ale oni już mieli niziutkie morale, byli do dupy. I my teraz w fazie ruchu Austriaków możemy sobie wybrać wsparcie Altereli, ponieważ trzy razy strzeliliśmy mocno po trzy, trzy, sześć, dziewięć, został jeden, jeden siła ognia, więc dajemy sobie słabe. Jak wybierzemy średnie lub silne, to i tak zrobi nam słabe, ponieważ mamy jeden punkt. Wciskamy return, no i, i zobaczymy, co z tego. Straty własne, straty wroga pięć. Czyli jest całkiem spoko. Ich oddział jeszcze jakieś jednostki ma, więc został na planszy. Tutaj kawaleria, popatrzcie, jak ruszyła na strzałę w kierunku mostu. To jest ich scenariusz właśnie. Potem piechota do nich dołącza, potem się przegrupowują, atakują nas z drugiej strony. No i znowu melduje się oddział pierwszy naszego księstwa. No i, i dalej, i dalej, i dalej. Ja już więcej Wam pokazywać nie będę, bo tak jak już wielokrotnie mówiłem, to trzeba kupę czasu pomyślunku, jak to wszystko zrobić, jak ogarnąć. Najlepiej wcześniej zapoznać się na Wikipedii z przebiegiem tego scenariusza tej bitwy pod Raszynem. Gierka jest naprawdę cudowna, tylko nie ma sensu jej odpalać na chwilę. Musicie jej poświęcić naprawdę parę godzinek, żeby sobie w nią popykać, ale szczerze zachęcam. Słaba <laughs> grafika, skandaliczny dźwięk, ale grywalność jest niesamowita. Tyle na dzisiaj. Trzymajcie się.